Cześć busmenki i busmeni. W dzisiejszym Fast w szortach. Mogę?
Jasne.
Chłodnica oleju Ducato.
Cześć wszystkim. Tomku, mam dla Ciebie chłodnicę oleju do Ducato.
No i co w tym takiego specjalnego?
Wiesz co, yy, bardzo często zdarza się, że spod tej chłodnicy się leje, że ta uszczelka się psuje. W, tak, w wielu przypadkach niestety użytkownicy kupują właśnie tą chłodnicę ze względu na to uszczeleczkę, która jest bardzo ciężko dostępna.
Parcieje, pęka.
A w ofercie Fasta ta uszczelka wykonana dokładnie tak samo jak w oryginale, czyli razem z tymi wypustami mocującymi, jest dostępna jako osobny kod i tak, tak, czyli kompletny zestaw uszczelek po to właśnie, żeby uszczelić tą cieknącą chłodniczkę olejową.
Ok. Plus widzę jeszcze ten o-ring też jest od razu tak. Super, czyli macie problem rozwiązany, oszczędzacie pieniądze, zakładacie nową uszczelkę i widzimy się w trasie.
Cześć wszystkim.